w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie drugiego stycznia już w nowym roku. E, małe ogłoszonko, standardowe ogłoszonko. Jeżeli chcesz zostać dobrym traderem, jeżeli myślisz o tym e, w sposób profesjonalny, czyli chcesz dobrze handlować na rynku, to zapraszam Cię do grupy Kryptospekulanci, e, gdzie znajdziesz masę wiedzy w materiałach szkoleniowych, codzienne live'y na żywo, gdzie pokazuję, jak analizuję, analizujemy rzeczy, e, poranna odprawa, sygnały, wsparcie, że tak powiem, od grupowiczów, strategie, trading na żywo i dużo, dużo innych rzeczy. Spróbuj, zobacz, dołącz kryptospekulanci kropka p l. Przechodzimy sobie do B T C. Słuchajcie, B T C, B T C, B T C. No cóż mam powiedzieć, znowu żeśmy się tutaj odbili od tego wsparcia tutaj zielonego, to już będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy żeśmy się już od tego odbili. Tutaj lekki short poszedł, na grupie mieliśmy tutaj wyznaczoną strefę pod shortowanie. To akurat wyszło, na Litecoinie też było podobnie. Natomiast w chwili obecnej, tak jak mówię, piąty raz żeśmy się od tego odbili. No i mamy dalej ruch boczny, czyli dalej nieciekawa sytuacja. Osobiście to, na co czekam, to oczywiście na pokrycie tego knota, prawda? Ten knot, jeżeli będzie pokryty, no to mnie to interesuje jako e, ewentualnie dopiero będę spoglądać bardziej optymistycznie w górę, ok? Jeżeli to będzie pokryte, może nawet do-, dołek zostać wybity, to nie ma akurat e, znaczenia. Dzisiaj mm, literka D jak dot. E, pozycję na docie na chwilę obecną nie ma wejścia, e, że tak powiem. E, było tutaj wejście, troszkę mały błąd popełniliśmy, bo tą linię źle żeśmy rozrysowali, ale tutaj było wejście na wybiciu. E, natomiast podhodlowanie, jeżeli kogoś interesuje dot, to jest piętnaście sześćdziesiąt osiem i niżej, prawda? Więc tutaj, jeżeli chodzi o hodlowanie, no to ja bym z tych poziomów nie skupował dota. Raczej bym poczekał na takie poziomy, jeżeli kiedyś by się to wydarzyło. Natomiast tutaj mógłbym się, mógłbym tutaj nie hodl, ale patrzeć w stronę góry, czyli przyłączyć się pod jakieś wzrosty. I tutaj tak jak mówię, pierwsze wzrosty na chwilę obecną już mamy, znaczy pierwsze wzrosty, przełączmy się na czwórki. Więc tak, pierwszy wzrost, pierwsza korekta dla tego ruchu wzrostowego, czyli to mamy do czynienia z tą korektą i jak wiecie, korekty są zazwyczaj A B C, czyli dostaniemy A, Teraz dostaniemy jakieś B, dostaniemy jakieś C i tu dopiero jeżeli, jeżeli to jest faktycznie ruch wzrostowy, prawda, to tu powinna się utworzyć struktura wzrostowa, gdzie będziemy się przyłączać ewentualnie w górę. Tutaj na docie też silna strefa podażowa trzydzieści cztery pięćdziesiąt sześć, więc to też mamy na uwadze, natomiast jest tu możliwość przyłączenia się, a, a raczej będzie w kolejnych dniach, więc tutaj ewentualnie na grupie będziemy to obserwować. Lub jeżeli akurat będę analizował jeszcze dota na YouTubie, to też dam tutaj sygnał na wejście, gdzie można byłoby spróbować swoich sił w tradingu. Więc tutaj hodlowanie odpada, natomiast day trading, wejście w pozycję, zabezpieczenie jak najbardziej, ale dopiero po sygnale wzrostowym, na który jeszcze, jeszcze, jeszcze czekamy, może będzie jutro, pojutrze. Myślę, że w ciągu kilku dni. A jeżeli chodzi o hodl, to piętnaście i, i niżej, i niżej. Moneta pod hodl, bardzo ciekawa dzisiaj, fil, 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 fil. Nie wiem, czy kojarzycie Fila, w każdym razie można się zapoznać, jest to zdecentralizowana chmura, e, która będzie modna w Web trzy zero, czyli podobno na następnej hosie będzie ten temat modny. Fil bardzo mocno spadł od swojego szczytu, czyli to jest dokładnie, liczymy ten szczyt jako szczyt, a nie to jako wejście, e, więc na chwilę obecną jesteśmy od, od szczytu osiemdziesiąt pięć procent. Ja tylko przypomnę, że fil jest też monetą, którą skupuje fundusz Grayscale, więc myślę, że też warto się tym zainteresować. No i tak, jeżeli chodzi o hodlowanie, no to ja już jestem tutaj w pozycji od trzydzieści pięć dwadzieścia osiem, więc tu jest moja pierwsza pozycja i następne zakupy, które będę traktował osobno, to jest od siedemnastu w dół, tak? Czyli tutaj mnie pierwsza pozycja interesuje podhodlowanie, a tu mnie interesuje druga pozycja podhodlowania, z tym, że ta pozycja mnie bardziej interesuje <laughs> niż ta, gdybyśmy mieli jeszcze dostać spadki. Natomiast jeżeli już by na filu nie było spadków, to byłoby to zatrzymanie, ten, że tak powiem, dołek, który jest faktyczny, tak? Patrząc tutaj na dniówkach oczywiście, no to ja już jestem w tym filu i czekam na e, odpłynięcie w górę, prawda? Natomiast tak jak mówię, mocno liczę jeszcze, że tutaj spadniemy niżej. Wręcz bym tego chciał tak naprawdę, e, bo tak jak mówię, to jest tylko taka pozycja wstępna, gdyby, gdyby już fil nie spadł niżej, natomiast tutaj będzie taka pozycja właściwa, gdzie stąd będę skupować fila. Więc tutaj ten fil myślę, że też warty uwagi, jeżeli ktoś szuka jakiegoś altcoina pod hodlowanie, no to jest to nie najgorszy projekt, a nawet bym powiedział dobry projekt, poparty tutaj też pieniędzmi z funduszów inwestycyjnych. Dobra, tyle, tyle, tyle na dzisiaj. Życzę przyjemnej, spokojnej niedzieli. Trzymajcie się. Do następnego wideo. Cześć.